Cześć, z tej strony Beczka. Dzisiaj omówię wam bitwę klanową na mapie Westfield przeciwko klanowi Fugdy, znajdującemu się w pierwszej dwudziestce pod względem elo klanowego w Europie. Plan był następujący. Wszystkie czołgi ciężkie miały sobie pojechać na górkę w rejony B jeden, C trzy, D dwa, aby wszystko to było zabezpieczone i żeby nam chieftainy ich nie zajęły sobie jakiejś pozycji, dzięki którym mogły, mogliby nas wypchnąć i skrosować. My ebrami mieliśmy za zadanie po prostu skasować ich ebra, który ewentualnie by chciał sobie spotnąć te czołgi i je zniszczyć. Sądziliśmy, że ich eber się rozdzielą, natomiast zagrali to samo co my i po prostu chcieli nas rozwalić. Jak zobaczycie, nie udało mi się tego zrobić, bo mój kolega Webrzet bardzo ładnie ogarnął, pomimo że początek był bardzo nieciekawy. Ich eber ma dziewięćset osiem H P, niestety nasz dwieście sześćdziesiąt sześć. Ja jeszcze mam fulla, więc się mogę tym cieszyć. Zostaje mu dziewięć H P ro-, po ramie. Na szczęście ich dwa ebry są na H E K. Niestety nie trafiono w pancerz, nie wiadomo czemu, bo dobrze było to przymierzone. Ja go popchnąłem, żeby mojego sojusznika nie trafił. Udało mi się to zrobić, przez co mój sojusznik będzie mógł jeszcze zrobić jedną pestkę, jak zobaczyliście, za czterysta. I ten ram mu po prostu nie wyszedł temu drugiemu ebrowi, przez co wygraliśmy ten sparring. Tutaj bitwa z punktu widzenia strategicznego już jest przegrana dla nich, ponieważ mamy większą część mapy, zamykamy ich. Jeżeli by się im nie udało odbić górek, to już praktycznie dla nich jest G G. Jeszcze starają się tutaj chłopaki walczyć, ale im się to nie udaje. Nasi pięknie trzymają pozycję, jak kamienna ściana, przez którą się nie da przebić. W lufach już to wygląda dużo lepiej dla nas. W H P wyrównujemy i wygląda naprawdę to solidnie. Sobie stoimy póki co, pikujemy, wymieniamy się, czekamy na dojazd wszystkich czołgów, zamykamy i kończymy ten balet. dziewięć do sześciu, mamy trzy tysiące przewagi i można powiedzieć, że ta bitwa, y, się tu tak naprawdę zakończyła. Pomimo że emocje na TeamSpeaku były dosyć duże, nadal, nadal był, y, była ta napięta atmosfera, to tak czy siak już tutaj się bitwa kończyła. Ja pojechałem na kapa, bo uznałem, że nie będę strzelał w czołgi od frontu, bo nie ma to kompletnie sensu. I to już jest końcówka bitwy, dożynki, dobijanki, jak to woli. Ogólnie reszta materiału, y, będzie nagrana z TeamSpeaka. Zobaczycie sobie, jak tam rozmowy przebiegały, jak nasz rozstawiający reagował na mapie.
Ej, chyba że zagramy tak, że...
Dziki zostawimy tutaj w tych budynkach. Zostawimy tutaj dwa chiefy. Pozostałe chiefy rozjebane tak. My z Andrixem pojedziemy sobie górę. Ej, zagrajmy tak bez kitu. Weź, zostańcie dzikami w tych budynkach. Jeden tu, drugi tu. Zostańcie tutaj dwoma kranami. Pozostałe chateki tutaj, tutaj. I ze dwa tutaj. Brami jedź mi da otwórz i górę. Monster, dawaj z nami górę, zagrasz?
To ja zostaję kranem.
To gdzieś? Czy nie?
Dwa miały zostać?
Tak, tam gdzieś.
Jakby co z biodra tymi czołgami w tego Ebra ewentualnie.
Bez te dwa krany. I tutaj stańcie, tutaj tu czymś zostańcie, z koniem dawaj po tej stronie zostań.
Nieważne, nieważne, ty do nich
To cofnij się, cofnij się tym kranem.
Tak. Yy, do Doni wracaj tu do góry, będziesz spotował w razie czego pusza tej strony.
Jest E B R.
Dobra, dobra.
Jest E B R, E B R macie. Chłopaki.
Nie, nikt nie ma na biciu. Nie. Dobra.
Ej, on się zatrzymał.
Grzej w tego krzaka zaraz. Możesz Beczka dać mu pechę.
Nie, starałem się, ale wiesz.
Dobra. Beczka grzej tam, Monsterek zostań sobie tutaj, to będziesz sobie strzelał w to, co tutaj będzie grało.
O, jadę.
Jadę.
Mm, no to róbcie damage, róbcie damage, róbcie damage.
Dobra, to...
Tego tysiąc siedemset.
Dobra, Beczka wiedź na górę. Dobra, my tutaj też zostajemy jak coś, Andryk.
Chcesz na pewno tu górę?
Fokusujcie, to fokusujcie, to kurwa fokusujcie.
E,
To.
To, bo to do kranów dojedzie zaraz.
tysiąc pięćset.
Dawać, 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 dawać.
Tylko ci
Dawać, wszyscy w to, wszyscy w to po lewej.
Fokusujcie pan.
Po lewej.
Ej, tu, co, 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 to coś jest? Co jest? Chieftain, Chieftain, chłopaki.
Fokus, fokus, fokus,
Chieftain jedzie od środka, musicie to zabić. Fokusujcie.
Z koniem na chuj tam zostałeś.
Chieftain podjeżdża środkiem.
No ale zajebisty wszedł.
Kończ!
Na dachu jest, na dachu jest, na dachu jest.
Ej, Chiefy środkiem, monster, monster. I ten...
Chieftain od środka.
Nice. Bi bijmy ten od środku. Możecie nad w dół zjechać, chłopaki, w dół zjeżdżajcie, jak oni was wypychają. W dół zjeżdżajcie, my, my mamy... Wiecie, do Doni jedź Ebra po z tym.
Jadę.
Dobra, jadę już na tego Ebra, bo... Widzę, że chłopak... Ej, my zrobimy presję kapa, jak zabijemy tego Ebra.
Tak, tak.
Monster, monster, jedź na kapa, monster, jedź na kapa, monster.
Jedźcie na kapa szybko!
Monster na kapa jedź.
Asap jedźcie.
No, cofnij się, Simon, nie pikuj, bo to są przeciwy po ciebie.
Nie wychylajcie, cofajcie, cofajcie, kurwa.
Tracimy przewagę, panowie.
Nie wychylajcie, kurwa, my przez kapa to zaraz wygramy.
Zaraz, tylko musimy trafić tego
Chief się wraca, Chief się wracają.
Kurwa mać.
Co?
Chiefy się już wracają do środka,
Sobie robicie.
Zrobicie.
Szokaku, dawaj tutaj, dawaj tu Szokaku. Jedź to
Do Doni podskładasz tego? Ebra?
Beczka to już weź na kapa.
No.
Dałem
Inaczej przegramy to.
Tak, jadę.
Dobra, dobra, to chodź do kapa i haka. Heksa, haka.
Tak.
Hajka szykuj, jest.
To dziewięćset siedem tu do góry możesz, albo w sumie chuj. Dobra, jedźcie w trójkę. Nie wiem, czy udacie radę. Te dwa czołgi.
Monster, chodź, shielda zrobisz.
Chodź, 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 chodź. Bo on będzie tutaj prawdopodobnie.
Mamy,
Mamy, mamy dużą, mamy bardzo dużą przewagę H P. Także to jest do zrobienia.
Tak, tylko że...
Nie,
Chief jest.
Shift. O kurde.
Dobra, zjeżdżajcie, zjeżdżajcie.
Nie, spierdalamy.
Z, wróć tym chiefem tam. Nie, bo kurwa, wy odjebaliście tu manianę, bo wy się z nimi pikujecie. Mamy po to te czołgi kurwa z tyłu, żeby one robiły damage, a nie wy. Bo chuj tym eskoniem tu zostałeś, to ja nie wiem kurwa, weź w łeb się pierdoli.
No to Monster musimy go zrobić. Chodź do Doni, chodź, bo masz H P.
Trzeba, ale od więcej
Nie, mam spota, dostanę zaraz pestkę z góry, nie? Muszę cofnąć.
Tym chiefem stąd rozciągnij, chodź tutaj, dzik niech tam zostanie.
A, drugi shift.
Pa, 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 pa.
Monster dobijesz?
Dwa.
Dobra, nie ważne.
Po lewej, ja pierdolę.
Ale tego trzeba, o dobra i teraz tego tysiąca.
Monstera skonujcie,
Deda.
Ej, no.
skonujcie.
Tak.
Ej, wpuść ich, wpuść, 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 wpuść,
Puść ich, Monster, niech zjadą.
Niech zjadą. My to i w krasach jedziemy, nie?
Ja nie jadę z tym bardzo.
Kurwa.
Pierdolę.
Dobra, albo od dupy wjadę, trudno. Spróbuję.
Chodź Beczka, ja jadę im.
No.
Na dupę. No ja będę napierdala. Monster pikuj, monster pikuj, bo oni się na mnie obrócili.
No.
To są dwójkę K D.
Tak, pikuj.
Musicie to zrobić.
Tylko Ebra wiesz gdzie jest?
Tak, po lewej, uważaj Beczka.
Ale fuks.
trzysta siedemdziesiąt zróbcie.
Dobij tego, dobij, tylko siedemset, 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 siedemset.
Do, do Doni na kapa, do Doni na kapa, do Doni na kapa. Mo,
Ja też jadę.
już, już.
Beczka też, Beczka też, Monster też na kapa, ja go tu bijam.
No jadę, jadę, jadę. Tylko trzym...
Dobra. I szybko w trzech, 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 trzech kapa.
No. Ty musisz mieć tak
dawajcie. Ej, o, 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 to, o, to kurwa wypnijmy.
E B R mógł przyjechać tutaj.
Nie, nie przejechał Ebrem.
Ja mam spota, jak zniknie, to pojadę.
Nice. Trzymaj
Monster zasłonisz?
Tak.
Jedź tym dzikiem jak strzał.
Dzięki, dzięki, dzięki. Nie?
Jedź tam po
Oni mają e, tego nalot jeszcze, czy nie?
Nie wiem.
No, oby nie.
Doskował mnie.
Ktoś dostał nalotem, czy nie?
No, poszedł.
Ebra masz, Ebra masz. Mister.
Widzę. Ale ja na niego na razie nie będę strzelał, bo tak Nie dojedzie.
Oni nie powinni zdążyć.
Nie, co ty.
Nie, nie zdążą.
Jak masz E B R się wypierdoli.
Dobra, G G.
Nie ma opcji.
Ebra tylko.
Nie, co ty.
No już nie zdążę.
Nie ma
To późno. Nice.
Nice, nice, chłopak.
Jest.
Brawo panie.
Ale to było close.
No ci to kurwa lata, ty.
Ale takie magiczne P
Ja pierdolę. Ja...
Dostał jeszcze byłem.
Nice, chłopaki, nice.
Dobra,
A ta strona, dobra.
Dobra, e, teraz tak, H T kami przejdźcie jak najszybciej w ten dół. Jeżeli oni się was H T kami będą wylewać, co robicie? Spierdalacie do tyłu. E, Majki, zostań sobie kurwa tutaj, ja sobie zostanę tutaj. Ebrem, otwórz szybko to, później jedź tutaj na spota, drugim jedź o to. C S-y też jedziecie to. Dwie dziewięćset siódemki tu na razie zostają z Leopardem i robicie damage na tych czołgach, co dojeżdżają tu, ewentualnie na tym, co się ulewa midem.
Czy gdzie mam stanąć chiefami tutaj, tak?
Ta, chiefy tu na dół od razu zjeżdżacie. Medy biodro webra tutaj, jak do, do niego spotnie.
No.
Ja Mam lagi, kurwa.
Dodoni, co się stało? No, no.
Nie wiem, ja co ja na tarcie gram na lagach, mówiłem na początku, że
Nie, dostałem.
C S. Macie C S-a, C S-a, C S-a, zjeżdża.
C S, ładujcie, ładujcie.
Są chiefy, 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 chiefy.
Kolejne C S, C S
Medami w Atakami w dół.
C S-y się wylewają.
Dobra, fokus wszystko, fokus chiefy, wszystko fokus chiefy, wszystko fokus chiefy.
Fokus tysiąc sześćset, tysiąc trzysta,
Fokus, fokus. Fokus, fokus.
pięćset,
Fokus, fokus.
pięćset, pięćset, pięćset.
sto.
Dobijam.
Zacząć kolejne, no.
Macie tysiąc trzysta.
Chieftain, chieftain, chieftain.
trzysta, trzysta, kończcie.
Dobijcie, dobijcie, dobijcie.
Fokus, fokus, fokus.
Dobijcie trzysta, dobijcie trzysta. Chłopaki.
sześćset, Dajcie jedną i skończę.
sześćset, sześćset, sześćset.
Kończę.
Góra jeszcze jest, góra jeszcze jest.
Tego chieftaina! Samego, samego.
Ej, tego, tego co ucieka, tego co ucieka.
Tysiąc, tysiąc, tysiąc.
Tysiąc, tysiąc, tysiąc.
Majki, mamy chiefa po prawej.
Jedną dajcie.
Chieftain wychyla tutaj.
Jedną, skończcie go.
Majki, chief po prawej, pomożesz mi z nim?
sześćset, sześćset, sześćset góra.
Dawaj, Majki.
O, cof to się schował.
Dałem na traka, dałem na traka, chłopaki.
Góra się...
K P jest
Kurwa, teraz ostatnio trafiła.
Jak gdyby góra teraz zrepuszowała to?
Chodź, Majki, chodź,
Ja, wra ja wracam z góry i strzelam na nich do... Na...
Nieważne, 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 nieważne.
Nie, Trzymaj go tak, Majki.
Ja tego mam, tego mam.
Ej, te chiefy macie też tutaj jak coś.
Jest, widać go? Nie widać go.
Jest, jak się
Ej, tego chiefa tego chiefa, tego chiefa na dole.
podjeżdża, podjeżdża.
Chief podjeżdża, chief podjeżdża, chłopaki.
C S,
C S, C S.
Kurwa.
Cofajmy się.
Tego osiemset, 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 chłopaki.
Cofajmy się od chiefów ze środka. Pierwszy wyjeżdża, pierwszy ginie.
Majki, chodź górą, sobie zapuszujemy te dwa chiefy.
A, ding. Chief jedzie.
Oni nas wypychają, mister, nie?
Cofajmy się pod chiefy.
Słyszysz? Majki.
Ja tylko też pod górkę.
Dawaj. Nice, zajebista podpałka.
Chłopaki, dzięki, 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 nice. Ej, tylko chiefa nie zabijemy?
Ja pierdolę, bo ja próbuję, ale raczej nie.
No bo kurczę, on tam żyje.
Medy, medy przegrają zaraz.
No.
Teraz przegramy, dokładnie.
Idzie chiefa zrobić. Na środku, jeszcze jednego.
Nice.
Baku, Baku!
Next, next.
Co?
Dawaj, Mike, musimy tam szybko dojechać.
No przewagi już nie ma.
Ej, a gdybyśmy to... Nieważne, nieważne.
Mike?
No, zabrakło.
Jedź od lewej, Mike.
Ja po tego chiefa nie wiem, czy mam pojechać, czy nie.
Musicie pojechać po tego chiefa. Ja dam wam jedną.
Ja jadę, ja jadę, ja jadę.
Nice.
Dostał.
O, skończcie tego
To dziewięćset siedem porobisz, nie? Dobra. Ej, dobra, to ja ich objadę, jak zabijesz to.
Trzymaj, Mike.
Nice, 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 nice.
Uważaj, bo Eb żyje jeszcze.
O kurwa, jakiego mi snapa wykurwił.
Wiem, wiem.
Mam spota.
Nie, nie pikuj.
Gdzie myślisz on jest?
Je, jedź od góry, jedź od góry.
No jadę, jadę, jadę.
Kurwa nam idzie gra.
No to, to na pewno.
Ej, a gdybyś mister tutaj podjechał...
Tym leopardem se zjedź.
Nie.
Ja dołem podjadę.
Co ty tu robisz dziewięćset siedem? Nie kurwa, to nie, nie podjeżdżaj.
Ale w sensie zjechać ci tak na chamsko?
Monster wie co robi.
Monster, cofaj, bez, bez sensu, bez sensu.
Nie no wiesz, oni są tylko na jednej stronie, to od tyłu wiesz.
Leopardem możesz cofnąć, ale oni już na pewno, oni już na pewno zrotowali.
Oni od góry nie strzelą. A no nawet.
Aha, on trafił takiego snapa.
Beczka unlucky.
No.
Mike, musimy spierdalać stąd.
Właśnie Leo dostał.
M L, Leopardy, no. Kurwa, ja nie wiem, oni zjeżdżają was jak chcą, kurwa, a my mamy taką zjebaną snajpę.
Leo, zostań, ja tam dziewięćset siedem.
Majki, spierdalaj tak samo stąd.
Ten Eberik ma pięćdziesiąt H P, nie? Pff, żart. Nie polosowało jak zawsze.
Ty, dobra, Mike, ja tu zostanę, a to od dołu tu se wiedź. To dziewięćset siedem możesz tam w te budynki jechać.
Nie wiem, budynki?
Dawaj, Mike,
Z daleka będziesz strzelał hitem. Hitem ona z daleka to kurwa jak chuj.
Ta, ale w sensie to będziesz mógł płacić. To, to nie jest płacone w ogóle, ile ty tam masz H P?
On ma prawie fulla. No połowę.
Ja mam tysiąc sto.
Kuba. Ale Kubę trzeba stamtąd, z- kurwa, ten. W sumie możesz Monster to zająć. Weź Monster, kurwa, to zajmij. Mike, kurwa, ale stąd, stąd Mike'a wyciągnął. Weź tym dziewięćset siedem, jest ta pozycja w miarę dobra. Cofnij sobie tutaj szybko, póki możesz.
Amo? Do... A nie, to nie.
Tu, tu.
Wiem, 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 wiem. Nie,
A ty Majki tam miesz, bo tam może mógł Eber wjechać.
Już ma spota.
Dobra, przeżył.
Ledwo, ledwo.
No ledwo.
A ty tym leopardem się cofnij dalej, bo oni później
Tak.
O, tu już jest, jest,
Ej, C S,
jest. C S, C S, C S, C S.
Mike? To ja by się nie mam. Mike?
Nie trafił.
Może Monster? Nie.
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 A przodu jest, zdążysz przeładować?
Spotą, spotą.
Dawaj jeszcze raz. No.
Dasz radę, dasz radę.
Kurwa, nie trafiłem.
Nice! Nice!
Dobrze. Ja podjeżdżam.
Ta, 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 w te krzaki, nie, w te krzaki, w te krzaki, Monster.
I zostać?
Ej, łamiemy się tu drzewka.
Ta, bo to jest nasza obrona. My nic nie musimy tu Monster grać, my nic nie musimy grać tutaj.
No, no, wiem, wiem, wiem.
I coś tu jest, coś tu jest, E B R tu stoi, bo bl- blindą mnie teraz. Ja- ja tu jestem safe, nawet tego
Nie, nie otworzył, nie, nie otworzył. Ja teraz
Masz spota, masz
Ma dziewięćset siedem.
Nie wychylaj tam.
Nie, nie wychylam, nie wychylam, tylko spotą.
Kuba, nie, Kuba. To tu wie, tu C S, tu C S wjechał. Majki, dasz radę zblindować na tej pozycji? Tam gdzie ci zaznaczyłem? Tam C S wjechał na stówę.
Spróbuję.
O tu w te, o tu, czekaj, o tu bardziej wjechał,
Ty mister uważaj.
Wiem, wiem, wiem.
tu wjechał na pewno. Ja nie będę pikował, bo lufa się przyda pod koniec, nie?
Hmm.
T H P, tu mam się ten jeden C S.
Blinduję.
Ty easy nie dostaniesz spota?
Nie wiem, chyba ewentualnie, że Kubaut mógłby się cofnąć tutaj też, nie? Bo tak czysto teoretycznie, jak te C S-y stąd będą napierdalać, to ja to będę widział, nie? A jeżeli Kubaut na Kubauta wyjadą, to wątpię, że my zrobimy tyle, żeby go dobrze spłacić.
I też może go Ever z środka zabić.
Dobra, pró próbuj Kubaut spierdolić. Tylko w, w, na dupę sobie obróć lufę, kurwa. Spierdalasz. No i dobra, i tam S B R.
S B R.
Eber. Ma spota. Kurwa, na szczęście.
Oj, nice, nice, nice.
Kurwa. Ale bo ty Kubaut źle jedziesz, ty powinieneś tak jechać, do prawej.
Chuj, M R był bardziej wartościowy.
A ty do mida podjechałeś, no wartościowy czy niewartościowy, ale to trzeba wziąć uwagę na to, że kurwa ten.
Ale tu do niej on takiego farta.
Ale teraz będą mi się spotować na pięćdziesiąt, nie?
No kurwa, tu, tu wam podjadą.
Weź, weź tutaj sobie cofnij tym leopardem. Ja tu mam w miarę git pozycję, jeżeli oni tu wyjadą, jeżeli oni tu dojadą, to mi wyjmą dopiero.
Ja wszystko to, co tu jest, mam na spocie.
Git, git, nie, nie. Ty Mike już też sobie gdzieś tutaj celuj,
Ej, drzewko, drzewko się tu złamało.
O, jest, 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 jest,
jest, jest, jest, jest.
Drzewko się tu
Dał.
Nice!
Złamało.
Pięknie.
Coś jest.
Następny!
Jedzie, jedzie do mnie, jedzie do mnie.
Po mistera jedzie.
Na full
Nice,
Dam mu jedną.
cztery.
Kurwa.
No przymierzył, przymierzył.
Dobra, no spokojnie, spokojnie. Po czas, po czas chłopaki, czas, oni czasu nie mają.
Pod czas.
Monster se ogarnij tą pozycję na razie, nie?
Ja, ja od tyłu tam, wiem, wiem.
To jest nasza, to jest nasza obrona, my nie musimy, kurwa... Oni grają pod presją, nie my, także Monster nie wypierdol się.
Mm. O, się otworzył.
Bo- Bo ten Chief ma od chuja H P Monster, nie? On ma fulla.
Nie, on nie ma fulla, on ma...
Nie, nie,
Ma tysiąc
Jest S, S jedzie. Cofaj Mike, cofaj Mike.
Tysiąc, tysiąc.
Rękę daj.
O kurwa.
Nice, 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 nice.
Wow.
Dobrze, jest git, jest git.
Leoparda, Leoparda zabicie, Leoparda zabicie.
Cesa, nie
C S-a!
Kurwa.
I on jest...
Jeszcze jedno, jeszcze Mike, no.
Daj mi coś
Dawaj go, dawaj go.
Dobra, dawaj Mike w tego Chiefa.
Oj, przebieg. Nice, nice, nice.
Nice, zajebiście.
Dobrze.
Nice.
Dobra, G G.
Nice.
Trzy razy wyjaśnieni.
Kurwa Mike, kurwa Lucky.
Pokrzam.
Trzy razy na Westfieldzie.
Ale Miki, y, Dodonie, widziałeś jakiego on mi snapa wywalił?
Tak, widziałem właśnie.
Ja już się chowałem, a on dosłownie trafił.
Ale wieżyczkę cię trafił.
Pytanie.
No.
Pytanie, czy gramy jeszcze jedno?
Tak.
Proste, że tak.
Kurwa, taka forma jest, że się tylko
Ja na razie lecę.
Gramy dalej, forma mutant.
Ale kurwa- Chłopie, otworzyłem sobie pięćdziesiąt skrzynek, kurwa, wszystkie mniejsze premki, wszystkie style i jedną sumkę.
A ten, ten klan nie był, No.
O, Nice.
ten, ten klan nie był w top dziewięć?
Był, był.
Nie, nie był jeszcze, miał tysiąc, miał siedemnaste miejsce.
A to był, był.
To gramy, gramy jeszcze jedno, chłopaki. Jak chcesz, Kupson będziesz?
Ja no muszę